Dobrze, zadanie drugie, matura 2017, czyli tak naprawdę gramy w bilard. Mamy kulę, bilę tak naprawdę K1, którą być może uderzyliśmy i ona uderza w K2. W zadaniu 2.1 mamy rozłożyć wektor prędkości na dwie składowe na 2 i 1, które tutaj są oznaczone. To jest dokładnie to samo, co rozłożenie wektora w takiej zwykłej bazie x, y, prawda? Jak narysujemy dowolną strzałkę, to zawsze można ją rozłożyć. Ja to zrobię na żółto, tego koloru się będę trzymał, na składową x-ową, nazwę to Vx, i na składową y-ową Vy. I to się robi w taki sposób, że po prostu patrzy się, <laughs> no ile ta strzałka idzie w prawo, ile idzie w górę i odpowiednio się nazywa to składowymi x-ami i y-owymi, albo po prostu rysuje się linie prostopadłe do osi i z ich przecięcia wychodzi wektor, więc widzimy od razu, gdzie one przecinają osie. No i tak samo robimy tutaj. Prowadzimy linię, tryb tabletu to nie chcę teraz. Prowadzimy linie, które są prostopadłe, tu i tu. No i dzięki temu jesteśmy w stanie narysować, że to jest prędkość v wzdłuż osi 2, a to jest prędkość v wzdłuż osi 1. I właściwie koniec pierwszego podpunktu. Było 2. To się zastanawia. Czyli wystarczy tą strzałkę rozłożyć na dwie strzałki, z czego jedna, druga patrzy. Tu warto też zaznaczyć dla sprawdzających, że wiecie, o co chodzi, że tu jest kąt prosty, który nie zawsze, nie bardzo mi wyszedł, ale jest. No i teraz zastanawiamy się nad zadaniem 2.2. Zaznacz dokończenie, poprawne dokończenie zdania. I teraz, aby uzasadnić to twierdzenie, że podczas zderzenia sprężystego składowe prędkości wzdłuż kierunku 2 się nie zmieniają, to co należy powiedzieć? No to czytamy po kolei. I tak, wystarczy powiedzieć, że spełniona jest zasada zachowania pędu. No akurat w tym przypadku jest spełniona, ale zaraz być może znajdziemy lepszą odpowiedź. Czy jest spełniona zasada zachowania energii kinetycznej? Tak, ponieważ V1 kwadrat równa się V1 prim do kwadratu plus V2 prim do kwadratu po zderzeniu, tak? No to konkretnie zakładam, że one mają równą masę. Wtedy tak się dzieje, a z zachowania pędu wiem, że V1 co do wektora równa się V1 prim, czyli po zderzeniu co do wektora, plus V2 prim co do wektora. To nie jest potrzebne w tym zadaniu, ale to wypisuję, żebyście wiedzieli na przyszłość. No i też tu by była masa, gdyby masy były inne, ale zakładamy, że masa tych kul jest taka sama. Tak samo tutaj byłoby masa i jeszcze przez 2. No dobrze. Czy siła wzajemnego oddziaływania kul jest skierowana w kierunku osi 1? No wydaje się, że tak, bo jak tu się spotykają, no to raczej nie będą działały w tą stronę, bo jakby to miało wyglądać. Raczej jak są dwie kulki i one się spotykają, tak sobie wyobrażamy, to one zadziałają na siebie siłą, która no, łączy ich środki. Na tej osi się będzie znajdowała. Linia, która łączy te środki, jest tutaj, więc na pierwszą kulkę zadziała siła K1, a na drugą kulkę siła K2. No okej. I teraz nie możemy się dać nabrać. To tylko dokończę, czyli tak, to jest prawdziwe zdanie, to jest prawdziwe zdanie i to jest prawdziwe zdanie, ale w związku z tym widzimy z tego rysunku, że to nie jest prawdziwe zdanie, więc na pewno ta odpowiedź odpada. A jak z C? Znaczy tak, Co z tego wynika, że jest siła skierowana wzdłuż osi 1? No, to znaczy mniej więcej tyle, że jak sobie rozłożycie jeszcze raz tą prędkość V na składową V2, to mamy taką tutaj sytuację, że coś sobie leci, V2, prawda? I działa siła, ta nazwę to F, która jest prostopadła do tej składowej V równoległej. To jest bardzo podobne do czegoś, co nazywa się rzut ukośny, gdzie sobie czymś rzucacie, to nie jest wasza głowa, to jest wasza głowa, rzucacie i to ma początkową jakąś prędkość Vx, no i działa na to siła grawitacji. I ta siła grawitacji powoduje, ok, zakrzywienie ruchu, ale w ogóle nie zmienia tej składowej Vx. I przez analogię tak samo tutaj, ta składowa wzdłuż kierunku prostopadłego do siły nie zmienia się, więc odpowiedź C doskonale uzasadnia fakt, że składowa prędkości wzdłuż osi dwóch jednej kulki, ale też i drugiej się nie zmienia. Nawet to lepiej widać na K2. Zauważcie, że przed kontaktem K2 w ogóle się nie poruszała wzdłuż tej osi. Tak, tutaj mogę ją sobie przedłużyć. To jest ta druga oś, tylko jakby przedłużona, znaczy przeniesiona równolegle. No i nic się nie poruszało się to K2 przed zderzeniem, no i po zderzeniu raczej się nie spodziewamy, że będzie się poruszało na tej osi, więc tym bardziej odpowiedź C jest słuszna. Dzięki.